Cześć wszystkim, tu Mesengeros i dzisiaj chciałem wam przedstawić mojego L E D moda do pada Xboxa trzysta sześćdziesiąt. A więc zaczynajmy. Oczywiście wszystkie L E Dy są wyłączone przy wyłączonym joysticku. Ich włączenie następuje tak naprawdę dopiero po naciśnięciu przycisku. O proszę. Yy, włączmy go. A więc tak, yy, wokół yy, przycisku dome wszystkie L E Dy zielone zamieniłem na pod jedynką na żółtą, pod dwójką na pomarańczową, pod trójką na niebieską i pod czwórką na czerwoną. Jak i również dodałem diody L E D trzy milimetrowe do przycisków A, X, Y, B. Są to białe diody. I w przyszłości również zamierzam dodać diody L E D do przycisków Back i Start. No i mam nadzieję, że podoba się Wam mój joystick i do zobaczenia wkrótce. Na razie.